Witam kochani, witam, pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Więc kochani, z Ewangelii Mateusza 8:20. Przystąpił jeden z uczniów w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą dokądkolwiek pójdziesz. To był wers 19. Teraz wers 20. Ale Jezus mu rzekł: lisy mają jamy, ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił. A teraz zobaczcie, co się dzieje. Ten sam rozdział, za chwilę Jezus wsiada do łodzi z uczniami i kładzie się spać. Czyli kładzie gdzieś swoją głowę. Czyli gdzie Jezus odpoczywa. Nagle przychodzi sztorm, a Jezus śpi. Śpi spokojnie. A my za nim mamy podążać, pamiętajcie. W środku sztormu wszystko jest dobrze. Podszedł do niego jeden z uczniów i powiedział: Panie, obudź się, nie dbasz o to, że my giniemy? A on rzekł do nich: Czemu jesteście bojaźliwi, małowierni? Potem wstał, zgromił wiatr i morze i nastała wielka cisza. Prawda? To się kojarzy nam z psalmem po raz kolejny, z tym psalmem. Bóg zastawia mój stół, gdy ja jestem twarzą w twarz z moim wrogiem. To jest psalm pierwszy lub drugi, jak się nie mylę. Abyśmy się nie bali. Siadaj, jedz, spokojnie. Ja jestem z tobą. Cokolwiek tu się nie dzieje, to cokolwiek się ma się nie stać. Nie, to nie jest psalm pierwszy lub drugi. Który to może być psalm? Pan zastawia mój stół w obliczu wroga mego. A nieważne teraz to jest. Jeszcze mam taki numer w głowie, chyba coś około 20 to może być. No ale nie, ja już nie będę tego szukał. Nie jest to ważne, ważne, że to jest w psalmie.
Kochani, Syn Człowieczy powiedział, chodźcie za mną, ja nie mam gdzie głowy położyć, ja nie mam gdzie głowy położyć. Tam, gdzie zawsze ja będę, tam wy będziecie, tam zawsze będzie mój sługa, ja będę, gdzie jest mój sługa. Ale pamiętajcie, tam zawsze będzie jakiś sztorm. My się musimy nauczyć znaleźć w tym sztormie. Wróg będzie zawsze chciał nas wytrącić z równowagi. Co my wtedy robimy? Abyśmy nie cały czas nie mówili, nie dzwonili do kogoś, ty módl się za mnie, bo mam cały czas problemy. Módl się za mnie, mam cały czas problemy. Jezus nie obiecywał nam problemu, on powiedział, hej, oblicz swój koszt, zobacz, czy cię stać na zbudowanie tej wieży, prawda, żeby ciebie nie wyśmiano. Ponieważ właśnie to jest to, kochani. My się nastawiamy na sztormy i na próby. Nie od Boga, ale od szatana. Nie możemy być właśnie, powtarzam po raz kolejny, nie możemy być głodni cały czas tego, aby ktoś się za nas modlił. Nie, to my mamy się modlić za innych, za tych, którzy są słabi, żeby oni zrozumieli to, co już my rozumiemy. Pozdrawiam wszystkich.